Co z minigun?
Allah Akbar jakiś do ciebie strzela.
Właśnie gdzie? Tu.
I tutaj za ścianą jeszcze jest tarczowy. Leczu za tobą!
Szybko.
Idzie? Idzie ktoś?
Nie.
Nie, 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 nie.
Dłużej tak nie pociągnę.
Najgorzej jakby kolos tu wbił. E, o, dzięki, dzięki.
Odpływaj!
Najgorzej jak tu kolos wbije zaraz. A tu się biegnie.
No zaraz.
Biegnie!
W porządku, do roboty.
A kolos! Tu idzie do środka.
A!
Chowam się do kibla.
Nie, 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 nie. Jest w środku?
Ja pomogę. No.
Nie!
Rzuciłem.
On wiedział.
Co?
Chyba się chowam gdzieś za ścianą i mam nadzieję, że to nie wejdzie.
Wetrzyj w to trochę piachu, będziesz żyć.
Właśnie gdzie jest ten kolos teraz?
Próbujmy jeszcze
A! <laughs> On był za mną. Ja się obracam, ten kolos jest.